Jedni od wieków związali się z tą ziemią, inni od niedawna zapuścili tutaj korzenie. Każdy, kto w jakikolwiek sposób związany był lub jest z Jerzmanowicami, winien w swojej biblioteczce domowej, w swoim archiwum, w swoich zasobach mieć tę książkę, a właściwie księgę Dzieje wsi i parafii Jerzmanowice. To starannie i rzetelnie opracowana dawna i współczesna historia Jerzmanowic. Nasze dzieje. Aby zmieścić wszystkie kopie dokumentów, zdjęć i komentarze autora, potrzebne było sześćset trzydzieści stron w formacie A cztery. Księga waży blisko trzy kilogramy. Autorem tej publikacji jest pan Kazimierz Tomczyk, lokalny historyk, który przy różnym udziale tutejszych pasjonatów historii, szczególnie należy tu wymienić pana Zygmunta Krzystanka, opracował nasze dzieje. Autor poświęcił tej publikacji kilka lat swojego życia i warto nadmienić, że odwiedził mnóstwo archiwów państwowych, kościelnych i prywatnych. Często przy okazji urodzin czy imienin szukamy dobrego, oryginalnego prezentu dla kogoś, na kim nam zależy. Każdy, kto w jakikolwiek sposób związany był czy jest z Jerzmanowicami, z pewnością, z radością przyjmie taki prezent, tę księgę, która jest niepowtarzalna. A dlaczego? To oczywiste, bo takie publikacje ukazują się raz na dziesięciolecia, czasami tylko ten jeden, jedyny raz. Ta publikacja z czasem zyskuje na wartości. To prezent, który jest z każdym rokiem cenniejszy. Ja zamówiłem kilka egzemplarzy swoim bliskim. Również Wam serdecznie polecam, aby w ten sposób docenić autora i przyczynić się do wydania tej księgi. O, pojawiły się chmury, ale już wychodzi słonko. Oby chmury nie pojawiły się nad tym wydawnictwem. Można się domyślić, że to spora inwestycja dla autora, wydanie obarczone dużym ryzykiem. Księga liczy ponad sześćset stron, format A cztery, kolorowa, piękny kredowy papier. Spójrzcie, jaka piękna fotografia, jaka piękna chałupa wiejska.
Warto więc zamawiać te publikacje u autora, bo od ilości naszych zamówień będzie uzależniony nakład. Jak już wspominałem, taka publikacja ukazuje się raz na dziesięciolecia, może na setki lat. Zamawiając tę publikację u pana Kazimierza Tomczyka, do którego kontakt można znaleźć oczywiście w przestrzeni internetowej, tudzież zamawiając w bibliotece powiatowej i gminnej w Jerzmanowicach, która niezwykle wspiera autora i sprawuje patronat nad tym wydaniem, możemy pomóc jak najszybciej wydać tą księgę, na którą przecież tak wszyscy czekamy. A ja serdecznie do tego zachęcam.